Witam serdecznie, tutaj Mikołaj z Comixxy. Chciałem zaprezentować Wam um, kilka pozycji Marvela, które ukazały się w miesiącu czerwiec. E, zacznę może od niezwyciężonego Ironmana. Jak widzicie na okładce Bendis. Wszyscy wiemy, co się spodziewać po tym człowieku. Jeśli ktoś kojarzy Alias, czy też Pulse, czy też All New X-Men, które ukazywało się już w Polsce. No może nie wszystkie pozycje akurat dobre, które wymieniłem. Szczególnie patrząc na All New X-Men albo słuchając tego, co się dzieje w Ameryce, szczególnie z serią Action Comics. Przeszedł na drugą stronę mocy. Ciemną czy jasną, to już zależy kto co lubi. Przede wszystkim z tym tomem, który jest dość opasły, jeśli spojrzycie, jest jeden zasadniczy problem. Mianowicie w pewnym momencie pojawia się informacja o tym, żeby wrócić tutaj po przeczytaniu drugiej wojny domowej. Więc mniej więcej tak do trzy czwarte możemy sobie nieco czytać i jest to naprawdę dobry komiks. Co prawda zmienia się styl graficzny od takie tu widzicie rysunki. Od numeru piątego są już inne. Może przewrócę bardziej do numeru wcześniejsze. O, to są inne. Przy okazji bardzo ciekawa postać, która się pojawia też czasami. Ninja. Technologiczny ninja. Bardzo fajna sprawa. Bardzo fajna, ciekawa pozycja. Nie spodziewałem się, że coś takiego zostanie w polskiej kolei wydane, ale rozumiem, że trzeba przygotować się do drugiej wojny domowej, więc to było wymagane. Bardzo fajna rzecz. Wkrótce pojawi się recenzja na kanale. Kolejna rzecz to już recenzowany przeze mnie Deadpool. Śmieciowa opowieść. Faktycznie śmieciowa. W środku tomu dochodzimy do wyprawy na wysypisko śmieci. Tom jest ogólnie bardzo fajny, bardzo wysoko go oceniłem. Nie żałuję tej oceny do chwili obecnej. Do chwili. Nie żałuję. Chociaż mógłbym tutaj przypiec tutaj temu tomowi za różny styl obrazków, różni scenarzyści. Bo jeśli spojrzycie, tutaj o, wchodzi w rolę na przykład Daredevil. Później wchodzi w tym momencie Luke Cage. I zmienia się styl graficzny. Spójrzcie, o, jest Power Man and Iron Fist. I zmienia się znowu styl rysunków. Nie za bardzo lubię, gdy w jednym tomie zmienia się styl rysunków, pewnie też nie. I żeby było zabawnie jeszcze, pojawiają się ostatnie Dimagi, gdzie też już pojawia się zupełnie inny styl rysunków. Wszystkie bardzo ciekawe. Byłem zaskoczony tym tomem. Ja już naprawdę spisałem Deadpool na staty, tym bardziej, że słyszałem, że linia Marvel dwa zero jest gorsza od Marvel Now. Ktoś mnie oszukał strasznie i miałem ogromną radochę czytania tego tomu, naprawdę ogromną. E, nie zwracajcie uwagi na okładkę, to co tu widzicie, ta grafika, to nie jest coś, co jest w środku. Następna rzecz to e, Amazing Spider-Man, globalna sieć. No, coś co podzieliło pewnie wielu czytelników, bo jak nie dostaliśmy w Polsce klasycznego Spidermana ostatnio, to fajnie, że wrócimy do tych czasów.
Fajnie było. To dostaliśmy zastępstwo w postaci superhero Spidermana. Kot nas odwiedził, już sobie krążył, pewnie miauczał. To dostaliśmy później Amazing Spidermana, globalną sieć, coś, co też nie jest klasycznym Spidermanem, nie jest przyjaznym pajączkiem sąsiedztwa, tylko globalnym pająkiem, który działa na całym świecie i siedzi w Japonii. Przy okazji widać duże powiązanie z działaniami związanymi z Iron Manem. Jak przeczytacie, zrozumiecie tą część obrazka. Avengers oraz kluczowa historia zwana, z, związana z Regentem. Fajne, recenzja również wkrótce. A, jeszcze pokaz obrazków. O, bym zapomniał. Klasyczny sam styl rysunków w poprzednich numerach. Nie będę dużo pokazywał, spójrzcie sobie. Nie chcę tu rzucić jakiegoś spoilera, ale dzieje się jak zwykle dosyć dużo. Kolejna rzecz to już też recenzowany przeze mnie Staruszek Logan na granicy. Coś, co niestety pod numerkiem trzy rozczarowało mnie, ponieważ nie spodziewałem się, że dojdzie do tego, że Logan będzie Loganem tak de facto i ze swoimi wszystkimi wadami, mianowicie, że przyciąga po prostu kłopoty i giną bliscy. Tego nikt nie chciał. No, zdarza się. No i niestety tutaj też wpadł na genialny pomysł, że ochroni swoją przyszłą żonę już jej w przeszłości. No i skończyło się jak się skończyło. Pojawili się złole i niestety niezbyt dobrze się skończyło dla wszystkich. Ale muszę powiedzieć jedno, rysunki nadal są genialne. Po prostu uwielbiam te rysunki. Naprawdę świetna rzecz. Po prostu, o, jeden z lepszych rysunków, po prostu kadrowanie, rysunki. O, jeden ulubiony rysunek w ogóle, teraz składówka, to było widać, że radowałem się tym bardzo mocno po czytaniu, aż umieściłem na stronie ten zrzut ekranu z telefonu. I będzie dalej jeszcze wydawany. Kolejny tom Ostatni Ronin. Cienka pozycja, jest cienka. Uważajcie na cenę. Często w sklepach jest błąd i zamiast trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć plus wszelkie rabaty jest czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Kiedyś był błąd na stronie Egmontu i został powielony na inne sklepy. Eee, kolejna wysoka ocena na mojej stronie to Punisher Max. Eee, zastanawiałem się właśnie, jak to się skończy po skończeniu runu Ennisa. Eee, spodziewałem się, że będzie gorzej. Na szczęście dostaliśmy nowych kilku twórców, nowych scenarzystów, nowych rysunków. Eee, fu, bo tak kręcę pewnie język angielski. Od Grega Harwitza po e, Duane'a Świeczyński, język polskie, przeczytam po polsku, Wiktor Gischler Rysunki się zmieniają oczywiście, bo widzicie już kilku rysowników, kilku scenarzystów, dużo się rzeczy zmienia i historie mają bardzo różny poziom, ale ogólnie wyrównałem do dziewiątki, bo niektóre są genialne, są tak jak lubimy w Punisherze. Historie proste, skupiające się na zabijaniu, na tropieniu, na rozwiązywaniu zagadki, która jest przeważnie prosta. Czasami coś się zaskoczy, czasami nie. I widzicie, rysunki są od brudnych, stylizowanych, ciemno, brudno, zabijanie. O, tu się nagle styl zmienił. Ten chyba najmniej polubiłem, szczerze mówiąc. Eee, zabijanie nadal istnieje po prostu w dużych ilościach. Jest psychoza. Historia na bagnach, Boże. No, miodzio. Ruskie oczywiście tutaj też. Klasyka po prostu. Dobry stary Punisher. O, to jest ta historia na bagnie. W tym momencie się zaczęła. Nie wiem więcej zdradzał. Nie dali spoilerów. E, podpowiem tylko, że ta pani jest psycholką. Straszną psycholką. Okej. Tyle ode mnie. Polecam. Tym bardziej, że to jest niezły też grubasek. Cała kupa zabawy. Świetnie się bawiłem te nasze upały. Dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam do lajkowania strony, do wyrażania opinii. Do usłyszenia, do zobaczenia.